Cześć, jestem Oscypek, dzisiaj trochę inaczej. Pokażę wam mój warsztacik, bo nie jest taki cudowny, jak niektórzy myślą. I tak będzie vlogowo, bo przy okazji sprzątania. Na każdym nagraniu pewnie widzicie tylko ten fragment, który jest za mną, a tak naprawdę to nie jest jakieś tam specjalne pomieszczenie, Bóg wie jak zabudowane. Docelowo to jest lokalizacja tymczasowa i to jest zwykły garaż. Taki, wiecie, z drzwiami, małym okienkiem i nawet świetlówka jest na górze. Wiem, ta ściana fajnie wygląda, ale za nią jest zwykła betonowa ściana, a to jest tylko tak przytknięte. Jak mówiłem, to jest tymczasowa lokalizacja z założenia. Obok niej mamy szafę ze szpejem. Zobaczcie sami. Szpej. Pierdóły jakieś. Światło nie wyrabia. Tutaj mamy następną kamza. Coś do lasu, coś do cekuba. Krzok. Bardzo sprytnie rozwiązałem sobie też dzięki Ikei stelaż na lampę studyjną. To jest zwykła lampka z Ikei na biurko. A z drugiej strony typowy świat warsztatowy. Zobaczcie sami. Gearboxy, korpusy, magazynki, bebechy, gdzieniegdzie jakaś tam lampka, gdzieniegdzie jakieś farbki. W tym miejscu robię gearboxy. Tu jest najbardziej sterylnie. Przed rozkładaniem zawsze jest wszystko myte. Narzędzia potrzebne oczywiście do robienia. Ten stół znacie. Ten stół znacie bardzo dobrze. Tu jest maleństwo, pochwalę się, które próbuję ogarnąć. Może coś z tego fajnego będzie. Na razie to jest sklecone kilka części, które mają do siebie z założenia pasować. A tutaj co? A tutaj zwykła ściana, na której jest statyw, stoliczek zrobiony przeze mnie, tam replika czeka na serwis. Tu mam buciki, tu odkurzacz Kerchera i tu resztę pierdół, bo tych pierdół jest naprawdę dużo, no i człowiek musi się jakoś pomieścić. Teraz może włączmy głośniej muzykę, a ja zacznę sprzątać, bo jak to w zwykłym garażu pojawiają się pajęczyny, pająki, nachodzą ze wszystkich stron i próbują cię opanować.
But November came, man, I wish it was yesterday. Yesterday, we were on
Żeby nie było, że tak złe te pająki i tak dalej, to ja też brudzę.
Man, I wish it was yesterday. Yesterday.
Niestety odkurzacz ma ciężko z tradycyjnymi naszymi kuleczkami, więc ja też mam coś tradycyjnego. Miotłę.
Yesterday, we were
Teraz pokażę Wam przemianę. Nie lubię mydlić oczu, szczególnie Wam, dlatego cieszę się, że mogłem Wam pokazać garaż przekształcony na warsztacik. Taki posprzątany, na pewno będzie jutro mi dobrze towarzyszył przy naprawie replik. Troszeczkę razem go ogarnęliśmy, fajnie. Sorry za słabą jakość tych wszystkich nagrań, ale bawiłem się dzisiaj DJI Osmo od Megadronów, jednego z moich sponsorów. Dlatego użyłem telefonu do nagrania, no zwyczajnie tego mojego starego, rozbitego. Nie wiem, szału nie ma, dupy nie urywa. Mam nadzieję, że w przyszłości uda mi się zmienić telefon na jakiś lepszy i jakość tych nagrań oraz dźwięku będzie o wiele, o wiele lepsza jak przy użyciu Osmo. Swoją drogą bardzo mega fajna zabawka. Polecam. A ja dziękuję, że pomogliście mi ogarnąć trochę garaż. Może troszeczkę więcej będzie takich nagrań, jak Wam się podobają. Dajcie znać w komentarzach, albo zwyczajnie wystarczy łapka w górę, już będę wiedział, że chcecie takich nagrań trochę naturalnych, normalnych, mniej statycznych. Trzymajcie się. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Zapraszam do innych moich nagrań, a także do opisu, gdzie znajdziecie kody rabatowe u moich sponsorów. Cześć!